Są bardziej agresywne, także trzeba uważać.
No jeden mnie uszczypnął w pupsko.
Chyba nagrałem to nawet.
Tak,
<laughs> Pali tu trochę takim sianem, tak jakbyśmy byli gdzieś. <laughs> Siema, jedziemy do Nara.
Kolejny dzień. Jest jakiś super. Wsiedliśmy pociąg.
Blisko mieliśmy pociąg, tak, jakieś 10 minut z buta.
Śniadanko rano, sałateczka z tuńczykiem, self-made.
Pół godziny drogi przed nami mniej więcej i lądujemy tam, gdzie jest świat jelonków, tak jest.
W parku jelonków. Mój świat.
Twój świat. Jest taka miejscowość, która szczyci się tym, że jelenie, takie jak w Miyajimie, w której byliśmy, żyją sobie w harmonii z człowiekiem, jakby to nazwać. Jest taki park wielki, tak, gdzie po prostu są oswojone, tak.
Tak, gdzie jelonki sika, tak zwane, lokalne, są oswojone, bo wierzy się, że są pochodnymi jakimś tam tych bożków, których oni wierzyli, że jeleń jest świętym zwierzęciem.
No.
Dlatego są chronione.
Agata zobaczyła ciastka z maczy i musiała wziąć. Co to jest?
Daifuku. To jest ten taki ala jak mochi, takie ciastko.
Daifuku. Tak.
Wczoraj to w Osace widziałam, chciałam zjeść, ale było strasznie dużo ludzi na tym markecie. Stwierdziłam, że jeszcze będę miała dużo czasu na to, żeby to spróbować.
No to dawaj.
No i teraz mam ze świeżą truskaweczką. Wygląda cute.
Musisz jeszcze truskawki odgryźć kawałek, dobre?
I to w ogóle słodkie nie jest.
Nie jest?
No jest dobre, rzeszki takie. Nie wiedziałam, że będę takie ulepy lubiła. Czego to porównać? Jakbyś chleb tostowy <laughs> taki zmoknięty lekko maczą zjadł. Z świeżą truskawką i z jakimś śmietankowym serkiem w środku. Jak to daifuku, co jedliśmy z 7-Eleven, bo też było truskawkowe.
To są takie żelki, tylko takie bardzo klejące się i bardzo rozpuszczające się jednocześnie.
Tylko to było słodkie.
No ale smaczne to jest, to nie jest słodkie, nie?
Bardziej ściągnięty żelek.
Więc tego naprawdę można zjeść sobie z dwa takie czy trzy i myślę, że bym się jakoś super nie zesłodził.
No.
Tak jak często z takimi małymi rzeczami bywa.
No, mógł się zapchać w sumie. To takie...
Idziemy na kawkę. Bez kawusi nie ma początku dnia dobrego, trzeba się rozbudzić.
Tak. Nie ma...
No i fajna miejscówka na kawusie, już widzimy. A zobaczcie zresztą sami. Po pierwsze, przed nami widać już, że sami palą ziarno. Po drugie, dowalony ekspres. Spróbuję przybliżyć.
Dwa osobne młynki. Dziś moje było po lewej ziarno.
I dwa osobne młynki, dokładnie, bo wybierając ziarno, no to albo korzystamy z ich blenda, albo wybieramy sobie ziarno, jakie chcemy. I kolejna rzecz, deserki. Pokażę, te deserki są piękne.
Tutaj na poziomie takim francuskim.
Na europejskim poziomie, naprawdę. Tutaj akurat ktoś stoi, ale Ale no właśnie, jak zobaczyliśmy te deserki, to musieliśmy jeden wziąć na próbę. Mimo że przed chwilą zjedliśmy te daikochi.
Daifuku.
Daifuku, daikochi. <laughs> To jeszcze deserek wzięliśmy na pół.
Daj, po prostu daj.
Tuk! Arigato.
No.
O, a tak się miejscówka nazywa. Chociaż to jest tylko C. Czami. O, u Agaty widać. I już polecamy. No. Ojej. Tutaj nasz deserek z liczi. Ja od razu się w niego gryzam widelcem, żeby pokazać środek. Elegancko. I próba smaku. Ale kwiatowe. Jakbyś kwiaty jadła. Liczi w sensie, nie?
I to no.
Ale tak daje mega, mega mocno kwiatami daje.
Faszerka tak mocno.
Takimi właśnie i zapach, i smak. Bardzo dobre, ale bardzo delikatne i też mało słodkie.
No.
Jesteśmy w szoku, że Japończycy nie robią takich ulepów, bo w Azji ogólnie słodycze są takie mega słodkie i wszystko tak naprawdę jest nafaszerowane cukrem, a tutaj w Japonii nawet takie produkty gotowe ze sklepu
Są zadziwiająco dobre.
nie są przesłodzone i są smaczne, także super. Jeżeli ktoś nie lubi takich właśnie przesłodzonych rzeczy i
Tak jak my nie jada cukru, tylko też słodyczy nie słodzi niczego, to już wystarczy.
tak, bardzo polecamy Chami, jak będziecie w Nara. Jak lubicie dobrą kawkę, dobre deserki, to koniecznie. Idziemy?
Tak.
Skawiona?
Tak. O Jezu, to przepyszna ta kawa.
Taki ładny stawik po drodze. Jeszcze albo będziemy szli tam pod górę, albo tutaj, zaraz ogarniemy. Pod górę, co? Nara Visitor Center at Inn? Pod górę, wszyscy idą pod górę.
Is VPN.
Całe życie pod górę. <laughs>
Ciężko jest lekko żyć, no.
No i już się zaczyna. Tutaj sobie idą przez pasy normalnie.
Ale jaki malutki fonik, zobacz, ledwo chodzi jeszcze.
A mnóstwo ludzi i mnóstwo jelonków wymuszających jedzonko.
Pierwszeństwo.
O, to jak sobie leżą tutaj.
Hej. Jaki piękny jesteś, no. Cudaczku.
Leżą sobie <laughs> jak się kładzie. Nie boją się w ogóle.
Niektóre są już najedzone i po prostu chillują. One tutaj, wiecie, no niekończące się źródło krakersów. A te krakersy, no to czytaliśmy, że one są robione specjalnie dla nich, także tam nie ma żadnych, tak, dodatków.
Żeby im zaszkodzić, bez cukru, bez soli, bez żadnych dodatków.
Jest tylko mąka pełnoziarnista i
Mąka i skrobia z ryżu.
ryż.
I to wszystko.
I ryż, tak, no także, no chociaż tyle. I podobno część tych pieniędzy z kupna tych krakersów idzie na konserwację tego terenu, na zajmowanie się tymi, które są w potrzebie. No, ale niektóre dają się głaskać <laughs> normalnie, jak widać tutaj.
Jest.
Jak pieski takie, no.
No. Chodź, musiałka.
Agata jest w niebie, także nie wyjedziemy stąd dzisiaj.
Ja powiedziałam, że jak chcesz, to możesz wracać do domu, odbierzesz mnie jutro, albo się zobaczymy w hotelu.
Ha. Mi pasuje, póki jest cień i jest ławeczka albo siedzonko, możemy siedzieć. A ty sobie chillujesz, ziomek, nie?
No.
Ktoś tu zasypia chyba.
No dużo masz tę główkę, jak kładziesz bezwiednie na ręce. Ciężka jest. No. No to.
Oczka zamyka.
No.
Wyglądają te krakersy, które można kupić.
Za 2 stówki.
Dwie stówki, 200 jenów. I tutaj jest napisane nawet, że część z dochodów jest używana do tego, żeby chronić to miejsce nara.
Sporo tego jest. Uwaga, bo już mamy pierwszy sen.
O, już jest. Zaczynają się. Patrzcie, jak one się układają w ogóle. <laughs> Ja nie mam.
No, dawaj, włącz się. Pięknie. Proszę.
Drugi jeszcze.
No, ale nie bliżej mnie, tylko... O, właśnie. Nie. Ała, no szczypnął.
Jak tam?
Super, kozak to jest na maksa. Że one się tak nauczyły, nie?
No.
Że ktoś kiedyś nauczył, już później jest powielane z pokolenia na pokolenie.
Tak, tak. No właśnie to ich kłanianie się takie zostało wyuczone. No pewnie przez Japończyków, bo to Japończycy się kłaniają praktycznie na każdej...
No bo oni się kłaniają, no. Możliwe, no każdą możliwość, no.
Tak. No niektóre te są bardziej agresywne, także trzeba uważać.
No jeden mnie już szczypnął w pupsko.
Chyba nagrałem to nawet.
Tak, no to pewnie widzieliście.
<laughs> No, więc
Ale to tak mocno naprawdę, myślałam, że tak lekko, tak wiecie, tylko tak i proszę, a to było normalnie chamskie.
lepiej chodzić do tych, które już są najedzone.
Lepiej po prostu nie dać się osaczyć grupie, o, bo jednego, dwa możecie jeszcze ogarnąć samemu, ale...
Tak, i też one ogarniają, że trzymacie w ręku te krakersy. Dlatego ja na przykład schowałem sobie tutaj, zobaczcie, donery i właściwie
Więc... Wiecie, donerki. Ja chodzę z jednym takim połamanym i ja później pokazuję, jak, wiecie, jak psom się robi, nie?
jak się skończy, tak, że już nie ma, koniec i one wtedy odchodzą.
Sztuczki, że koniec, pokazujesz puste ręce i odchodzą. Nie atakują cię.
Ale no, faza ogólnie, śmieszne doświadczenie.
Boże, jaki ty jesteś dzidzino. Już mi się kłaniasz, tak? Proszę. Boże, jaki delikatny maluszek, no. Coś jeszcze? To poproszę, o. Tak? Jeszcze raz? Bo ja nie widziałam? O, ślicznie.
Piękne.
Dzień dobry. Pali tu trochę takim sianem, tak jakbyśmy byli gdzieś na wsi, w stodole, tak, no w całym tym parku.
Na wsi, w agroturystyce. No.
No bo wszędzie gówienka dookoła.
I kupą. No wiadomo, to jest ich terytorium, nie?
Tak.
Tam błoto, nie wiem, czy to błoto, czy kupa pod tym, pod podeszwami.
No. Ale ogólnie, no, większość z nich jest fajna, taka,
Idźko. Zna granicę.
no, nieagresywna, całkowicie oswojona, całkowicie, no, oswojona.
Zobacz tam, jak się zasypia.
I większość wygląda dobrze, no bo zdarzają się takie, wiecie, gdzieś tam nóżkę połamaną miał jeden właśnie tutaj niedaleko.
Biedaczek taki głoził. Nie dość, że roga stracił jednego, to jeszcze nóżka mu się źle zrosła po połamaniu.
No. Ale ogólnie większość jest naprawdę zadbana i dobrze wygląda, i ładna sierść.
To sierść dobrze wygląda, no. Nie są chude, nic im nie dolega, oczy mają.
Ale śmieszne, jak czasem gryzą, łapią za koszulkę, za spodnie, za kurtkę, za tyłek.
Tak, za tyłek. Jeszcze byś chciał? Tak?
To są najpopularniejsze mochi nara.
Jeszcze ciepłe są w ogóle, świeżo pani obtaczała.
Jeszcze ciepłe. Robią to na bieżąco. Także spróbujemy teraz takiego super świeżego mochi. Zaraz wam pokażemy miejscówkę z drugiej strony. Jest bardzo popularna.
Lega.
Są tutaj goście, którzy kierują ruchem, bo co chwilę przejeżdżają samochody, a jest bardzo mało miejsca.
Tak. Ale się rozlewa temperaturę, patrz.
No dobra, jemy, bo to się dokładnie. Ale to jest dziwne.
No, nie głupie. To jest chyba nadzienie jest tej słodkiej tej fasoli.
Mhm.
No takie nie ma super smaku, leciuteńko słodkie, ledwo.
Ale fajne, ciągnące się mocno, cieplutkie. No takie unikalne, na pewno warto spróbować.
No.
Coś
Innego.
Ciężko porównać to do czegokolwiek. No. W Unii Europejskiej już wycofano smakowe papierosy. Jak jest w krajach azjatyckich, w prawie każdym kupicie. W Japonii najprościej wam pokazać na przykładzie automatu ceny od 420 do 600 jenów. Malboraski za 6 stówek są smakowe, jest wiele różnych smaków, Tropical Splash. Najtańsze już od tam 11-12 zł. Więc jeżeli ktoś lubi, chociaż nie polecam, bo palenie jest złe i niezdrowe. Dzisiaj na obiadek znowu mała odmiana, a burgerek. Tak jest. Agata rybny, ja zwykły, klasyczny. Dalej jesteśmy w Nara. Miejscówka nazywa się Sakura Burgers, czyli...
Wyczailiśmy.
A tak, Sakura, czyli liść, wiśnia po prostu.
Wiśnia. Japońska, nie?
Burgerki 120 gram mięsa wołowego, no to wiecie, tak jak jesteśmy przyzwyczajeni do takich burgerów po 200 albo 250 gram, no tutaj to taki mały burgerek, no zobaczymy. To się ceni. Szklaneczka jest, moi drodzy, zimna, nie tylko z lodem w środku, ale czuć, że była po prostu trzymana w lodówce.
Z lodów.
Kola w szklanej butelce i jeszcze cała buteleczka wody.
W butelce po sobie wody.
Spoko się prezentują te burgerki, zobaczcie sami.
Fryteczki sami robią, takie ziemniaczki, takie cząstki bardziej.
Fryteczki sami robią. Buła dosyć duża. Pierwszy raz kolę piję tutaj na tym wyjeździe, bo się staram ograniczać. Znaczy nie piję w ogóle słodkich napojów.
Syfy, no.
Poza piwkiem. <laughs>
A to nie jest słodki napój.
Jak kupujecie bilety na metro lub na pociąg, to tutaj w prawym górnym rogu jest takie kółeczko lub trójkącik, no i numery. I to oznacza, w którym miejscu musicie się ustawić, w którym miejscu będą drzwi. Czyli tutaj jest na przykład, my jedziemy na Osakę Nambę o 16:25, czyli 3, 8 kółeczka. No i tutaj na przykład widać, że tutaj będzie gdzieś pierwszy wagon na trójeczce. I tutaj też pani stoi. I ta pani też stoi na kółeczku. No i mamy kółeczko i drzwi idealnie przy kółeczku. Ludzie wychodzą z drugiej strony, bo to stacja końcowa.
Siedzą.
Siedzi. Tak jest. To jest plus jeżdżenia z końcowych stacji.
Tak. Będziemy jechać pół godzinki, no, 7:14.
<laughs> Pół godzinki. Teraz jest ciekawa sytuacja, bo przesiadamy się z kolejki takiej podmiejskiej na metro. I zazwyczaj jest tak, że są bramki wychodzące ze stacji kolejki i wchodzące na metro, więc stary bilet wkładacie, on już nie wychodzi, kupujecie nowy i przechodzicie znowu. A teraz jesteśmy w takim miejscu, gdzie trzeba włożyć dwa bilety naraz.
Gdzie trzeba?
Jest insert the Kintetsu and JR tickets together into the automatic gate. Więc mamy dwa bilety, jeden już powinien zniknąć.
Dokładnie. Bilet na metro wyszedł z powrotem, a bilet wykorzystany ze stacji pociągowej został wciągnięty. Więc śmiesznie, no bo jeszcze pierwszy raz się z czymś takim spotkaliśmy, że trzeba dwa bilety naraz.
Dlatego takie szerokie są te podajniki. Na dwa, trzy bileciki szerokość.
Tak, więc ogólnie beczka, ale zadziałało, więc dobrze, że zwracamy uwagę na znaki, na różnego rodzaju informacje i dobrze, że są po angielsku. Jesteśmy w kolejnym nietypowym miejscu i przyjechaliśmy tutaj specjalnie, żeby wam to pokazać. Mianowicie, nad nami jest autostrada. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że przejeżdża przez ten budynek i zajmuje całe praktycznie szóste, siódme i ósme piętro. 5 lat zajęło porozumienie między rządem a tymi, co budowali autostradę, żeby znaleźć takie rozwiązanie, dlatego że zazwyczaj takie drogi przebiegają po prostu pod ziemią. No tutaj udało się dojść do takiego porozumienia i co ciekawe, ta autostrada w ogóle nie dotyka budynku, także ona jest tutaj obudowana dookoła, jest na takich wspornikach, jest antywstrząsowa i antyhałasowa, no nie wiem jak to nazwać, wyciszona. I właściciele autostrady płacą czynsz właścicielom tego wieżowca za całe piąte, szóste, siódme piętro, które jest wyłączone z użytku. Taka ciekawostka prosto z Osaki. Tak się to prezentuje z drugiej strony. Tutaj wyjeżdża. No i dalej się łączy z innymi pasami ruchu. Cała ta miejscówka wygląda kosmicznie. Tam jeżdżą pociągi i metro. Tutaj autostrada. Tutaj kolejna. Wysokie budynki, wieżowce. Fajnie to się prezentuje. I mało ludzi tutaj, no bo to jest takie biurowe centrum. Tutaj biurowce, wieżowce, biznesowa dzielnica, pracownicy. Jesteśmy właśnie w miejscówce, gdzie są słynne serniczki.
Ja jestem 16 w kolejce.
Takie wiggle wiggle. To jest kolejeczka. 1000 niecały kosztuje taki sernik, więc około 25 zł, 24 zł. I tu jest kolejka ludzi, bo są bardzo znane ogólnie. A tutaj można zobaczyć, jak je robi pani.
Ale ekspres. A tutaj już gotowe, wyciągnięte z pieca.
Zaraz kąpieli wodnej. Woda jest na dole, dlatego taki flat.
Tak, w kąpieli wodnej, no. Ale to rośnie, co? Zobacz, jak mało pani leci.
Tak, no, z 1/3.
A jak to rośnie. Elegancki serniczek. Będziemy testować. No i kolejka jest do świeżo wypieczonych serniczków, bo tam dalej jest do takich pozostałych produktów tej firmy, więc ma się pewność, że dostanie się gorący produkt, a nie jakiś tam nieświeży. Będziesz jadła od razu tutaj gdzieś na stacji?
Nie no, bez przesady, jak.
<laughs> No ciepły musimy zjeść, zjemy cały tak o.
Cały taki sernik, o.
Jak przychodzą gorące, to pani dzwoni dzwoneczkiem. Zapakowany w takie pudełeczko. No i jeszcze gorący jest.
Gorący. Świeżo wyciągnięty z pieca.
Rikuros. Bardzo znana miejscówka. Polecamy, ale zobaczymy, czy faktycznie będzie smakować tak dobrze.
Mega viralowa.
Wracając do chaty, na jednej stacji metra zobaczyliśmy taką ciekawą rzecz. Bramka, która nie ma otworów i żadnych czytników biletów, więc prawdopodobnie ona będzie działała na...
Tu masz skan twarzy, jak na tej.
Tak, jest nawet facial recognition kamera.
Na lotnisku.
Także o, już nas wczytuje. Także zobaczcie, już dochodzi do tego momentu, że żeby...
Nie trzeba mieć sieciówki.
Tak, nie trzeba mieć żadnych kart, sieciówek i tak dalej, ale po prostu powiązane konto, jakaś tam sieciówka zapisana, powiązana z twarzą.
Zarejestrowane w systemie.
No jest to z jednej strony takie ekscytujące i wygodne, a z drugiej strony trochę przerażające, nie?
Wygodne, ale z drugiej strony przerażające. Bo teraz ściąga twoją twarz tak jakby wszędzie.
No albo w Chinach, gdzie po prostu wszystkie kamery miejskie i tak dalej non-stop jakby rejestrują obywateli i tak dalej.
Tak. Wiesz, zarejestruje ci na przykład kamera miejska, że przychodzi na czerwonym i pamięta twoją twarz jest zarejestrowana i ci ściągnie po prostu z konta hajs.
Tak. No, ale ogólnie faza.
Za mandat.
No i myślę, że no za jakiś czas to jest nieuniknione, że będą tylko takie bramki i po prostu każdy będzie rejestrowany. Ale faza. No nic z tym nie zrobimy więcej, ale ciekawostka. Bo w sumie byliśmy już na wielu stacjach metra, w wielu miastach w Japonii i to jest pierwszy raz, jak coś takiego zobaczyliśmy. A na zewnątrz już ciemno. Zawsze w tych tunelach w ogóle, jak się wchodzi po schodach, to jest taki mega wiatr. A my teraz jesteśmy niedaleko naszego hotelu, po całym dniu zwiedzania. Oprócz torciku, który kupiliśmy, byliśmy jeszcze w Yodobashi, to jest sklep z elektroniką i kupiliśmy kilka rzeczy do laptopa, których potrzebowaliśmy, dysk do montowania tych filmów, bo <laughs> miejsce zapełnia się szybciej niż się spodziewaliśmy. Ponad 500 giga materiału już mamy.
I tak, i idziemy zjeść sushi do takiej knajpy, gdzie talerzyki jeżdżą po taśmie, na pewno widzieliście coś takiego i po prostu bierzecie sobie talerzyk
Przemek strasznie chciał. Kiedyś jedliśmy. Przesuwające się taśmy.
z jakimś tam jedzonkiem i potem na podstawie ilości talerzyków wiadomo, ile musicie zapłacić.
Mają konkretne ceny.
Zresztą nagramy wam i pokażemy zaraz. Na wejściu brało się numerek, przydzielało stoliczek, no i usiedliśmy przy stoliczku piątym. Tutaj już jeżdżą talerzyki. No i mamy język angielski i instrukcję. Dobra, więc tutaj jeżdżą talerzyki, które można sobie po prostu brać. Oprócz tego mamy tablet, na którym możemy sobie zamawiać różne rzeczy, sushi, desery, napoje. I one wtedy jadą tutaj na tej górnej taśmie. Więc spróbujemy zaraz coś zamówić, no i zobaczymy, jak przyjeżdża to do nas na tej górnej tasiemce. Zamówiłem napój
I przyjechał 3 sekundy.
i przyjechał w takiej miseczce. Szkoda, że nie nagrałem, jak przyjeżdżał, nie?
No ale to było moment.
Genialne to było. Tutaj mi się pojawiło na tablecie, że zaraz dotrze, no i dotarło. Elegancko.
Mega, no.
<laughs> Bierz, kochanie. I to. Dojeżdżają produkty zamówione. Ekspresowo, słuchajcie, jakieś 2 minuty od zamówienia. Agata wzięła jeszcze ramen. No i od razu mogę wam powiedzieć, że to około 5 zł talerzyk, niecałe nawet. To niecałe 4 zł. To kosztowało około 6 zł.
Pięciu z hakiem, no.
7 zł, coś takiego.
220.
Także spoko, naprawdę fajne to jest. Ogólnie te knajpy nie są jakoś super oceniane, no ale wiecie, to jest zabawa, coś innego i myślę, że każdy, kto przyjedzie do Japonii, powinien spróbować sobie w takiej knajpce zjeść, no bo jest to mało popularne jeszcze w Europie. Także polecamy. Zabieramy się za jedzonko. W każdej chwili można zobaczyć historię swojego zamówienia i ile co kosztowało. No i jak chce się zapłacić, to też wystarczy nacisnąć ten przycisk i potem chyba idzie się do jakiegoś stanowiska zapłacić. Sprawdzimy to potem. Jest jeszcze jeden hit. Co 5 talerzyków bierze się udział w takiej grze, gdzie można coś tam wygrać. Ja właśnie specjalnie zostawiłem kilka. Mamy teraz 6 i pokażę wam. Talerzyki się ogólnie oddaje w taki sposób. I jak mamy co piąty, odpala się jakaś gierka.
Chyba wygraliśmy, co?
No to wygląda, zaraz się okaże.
Tak.
Tak.
I spadła jakaś kulka.
To jest bardzo popularne tutaj, nie?
<laughs> Otwieraj i zobaczymy, co tam jest.
Te kulki. A, takie przypinki są. Do zbierania, no.
Przypinki.
Masz tu.
Okej.
Takie coś. Z laską wylosowaliśmy te.
<laughs>
Not for sale.
No średnia nagroda. Wolelibyśmy talerzyk kolejny.
No. Ale.
<laughs> Ale wygrana.
No tutaj oni mają fazę na to, na breloczki.
To już trzecia wygrana. W Tajwanie, tak? Zniżka 30% w 7-Eleven na lody, które właśnie kupowaliśmy. Kilka odcinków temu, albo odcinek temu, zależy jak to zmontujemy, wygraliśmy napój, herbatę też w 7, nie, w
Nie, w Family Marcie. Okej.
Ministopie. A dzisiaj właśnie tą kulkę z tą przypinką, także Azjaci uwielbiają hazard i wiele takich różnych rzeczy, tak.
Tak, widać to we wszystkich slotach.
No i z tym paragonem, który prawie wyrzuciliśmy, więc nie wiem, jakbyśmy się rozliczyli. A idziemy do kasy zapłacić. Skanujemy kod. Mamy podsumowanie 3500, no to jakieś 90 zł niecałe.
90 zł niecałe.
Nie mamy karty i płacimy gotówą.
Czy karta?
Mamy dużo gotówy.
Daj,
Zgadza się, wzięliśmy dychę. Paragon. Reszta. I gotowe. Także całkowicie bezobsługowo. Nie mieliśmy w ogóle kontaktu z nikim, więc dobre dla introwertyków. Smaczne. Nie było to tak dobre sushi, jak jedliśmy wtedy, co byliśmy u tego sushi mastera. Natomiast ogólnie i tak dużo lepsze niż w większości knajp w Polsce.
Tak.
Więc jak najbardziej polecamy, super doświadczenie.
Były lepsze i gorsze.
A dla mnie w ogóle faza i zabawa, że można było sobie tak zamawiać.
Tak. Dla tableciku?
Tak jest!
Tak.
I że talerzyki przyjeżdżały.
Tak.
No, także wracamy do naszego hoteliku. Rikuro. Od 56 roku już na rynku. No i wywodzi się właśnie z Osaki.
Viralowy sernik.
Tak się prezentuje.
Charakterystyczne wypalenie na serniczku. W ogóle odpakowujemy go na łóżku, bo już kładziemy się spać zaraz. <laughs> Ale stwierdziliśmy, że no musimy nagrać, jak jemy jeszcze tego pierwszego dnia.
Świeżutki taki, czekaj.
O.
To jest taki mięciutki.
Yeah. No weź poruszaj nim.
No już nie jest taki.
<laughs> Już nie jest aż taki, nie?
Nie jest taki trochę zgęstniał, bo był taki, jak był ciepły, to był taki mega fluffy.
No dobra. Dobra.
Dobra, kroję.
Zobaczymy.
Tort jakiś kroję, nie wiem jaki.
To ja już próbuję, tak?
Mhm. Ale w ogóle skórki nie jest. No, krucho zjadłam.
Ojej, jaka to jest pianeczka. To jest jak, nie wiem, jak białko by jeść.
Lol.
Nie?
Mhm.
To jest bardzo delikatne. To naprawdę urosło ze trzykrotnie.
No. No, jak w tych foremkach, nie? Tam było nic niewidoczne praktycznie tego ciasta.
Rozpuszcza się w ustach. No i daje takim białkiem z wanilią.
Mhm.
Nadal są rodzynki jeszcze.
On to nie jest taki, o, a propos kontrowersyjny sernik z rodzynkami. Ludzie, którzy lubią i nienawidzą. <laughs>
No niewiele tych rodzynek.
Napiszcie w komentarzu, kto nie lubi sernika z rodzynkami.
No.
Polecą hejty. <laughs> Napisz.
Kurde. Spoko, no ale takie bardzo delikatne. Spokojnie bym mógł cały sam opędzlować.
O, też tak uważam. Ja jestem specjalistą od sernika i od makaronu.
To jest leciutkie, no ile to waży? Z 350 gram powiedzmy. A
Może maks pół kilo, ale jest bardzo lekki i taki bardzo neutralny w smaku.
takie coś pomiędzy sernikiem a takim ptasim mleczkiem, tylko bardziej waniliowe niż śmietankowe. Całkiem fajne, zupełnie co innego, ale czy byłoby to jakieś tam szałowe dla mnie? Nie sądzę. Nie? Może jak było gorące.
Ja lubię. Ja lubię sernik, ale to nie przypomina takiego zwykłego sernika, także... No i z rodzynkami jest tak średnio. One takie namoczone były w czymś, nie? No, to jest okej. Super szału nie ma.
To tyle.
Już więcej nie będę stała pół godziny w kolejce.